Siema, z tej strony Rudyy, a to jest omówienie drugiego sezonu do Call of Duty Modern Warfare trzy i Warzone dwa zero, trzy zero, jeden zero, już nie wiem, w końcu pogubiłem się z tym, sorry. Zanim zaczniemy, zapraszam was na Twitcha, gdzie aktualnie uczę się grać na padzie, no może nie aktualnie, jeśli oglądacie to od czwartej w nocy, akurat po prostu siedzę sobie na Discordzie, ale planuję streamować regularnie, codziennie, od osiemnastej do, myślę, dwudziestej drugiej. Na pewno w soboty będzie ta, będą takie streamy, w niedzielę myślę, że też. Za tydzień wleci cały film, jak nauczyłem się albo <laughs> dalej się uczę grać na padzie, bo nie wiem, czy uda mi się w siedem dni nauczyć na tym padzie. Jak widzicie, już tutaj moja ikonka jest, że gram na padzie, bo mam ze sobą pada. Znaczy ciężko było go skonfigurować, żeby działał, ale sobie go ogarnąłem, kupiłem. A teraz przejdźmy do omówienia sezonu drugiego, a raczej tego, co dostaliśmy, bo pewnie nie dostaliśmy wszystkiego, co będzie w połowie sezonu. Tutaj widzicie mój gameplay ze streama i najpierw przejdziemy sobie do omówienia sezonu drugiego w Warzone, bo myślę, że to jest najciekawszy, najwięcej ma fanów ten tryb, tak mi się wydaje. Więc pierwsza wiadomość, jaka do nas trafia, to nowa mapa, czy w zasadzie bardziej stara mapa, tylko że z Warzone jeden, czyli Fortune's Keep. Była ona wraz z Vanguardem, tam gdzieś w połowie tego Vanguarda została dodana, nawet spoko mapka. Teraz widzicie trailer tej mapki. Ona jest lekko pozmieniana, ale no jest nawet co omawiać. Pozmieniane są niektóre lokacje, są dodane dwie nowe mechaniki z tego, co widziałem, czyli że można zalać y, przeciwników i można też otworzyć strzałem bramę, pewnie interakcją zwykłą, czyli podejście i kliknięcie F czy X, czy kwadratu. E, to pewnie też będzie tak działało, ale no game changer jest taki, że można faktycznie to zrobić strzelając, więc myślę, że to będzie przydatne, zwłaszcza jeśli będziemy przed kimś uciekać samochodem, tak jak to jest w tym trailerze. E, tylko pewnie zanim my to, w to strzelimy, zanim uciekniemy, to już będziemy martwi, albo po prostu ktoś nam zabije tego kogoś, kto do nas strzelał. Więc z jednej strony spoko, z drugiej strony myślę, że <laughs> będzie useless. Mapka oczywiście ba- bardzo przyjemna, fajnie się na niej grało. Nie jest to może Wyspa Odrodzenia, nie jest to Alcatraz, ale dalej jest to na pewno przyjemna mapka. Co prawda w tej części prawej dolnej, gdzie jest Pier i Lighthouse, to Lighthouse było spoko miejscówką, ale Pier było taką, takim strasznym openem, jak chciało się iść do winiarni, do winery. To takie... Myślę, że może to było moje takie złe wspomnienie jedynie. Ale z drugiej strony było spoko wspomnienie, bo można było się schować przy winie, jakkolwiek to źle czy dobrze brzmi. Teraz też widzicie w zasadzie trailer wszystkich miejscówek, znaczy tam bardziej pokazanie tych wszystkich miejscówek. I dostajemy też nowy kontrakt, oczywiście ograniczony czasowo przez to, że mamy współpracę z The Walking Dead. Będzie on dostępny od razu od wystartowania sezonu drugiego, także spoko. Będzie on polegał na tym, że będziemy musieli znaleźć prawdopodobnie jakiegoś trupa. Przy tym trupie będzie podana lokalizacja jakiegoś tam gniazda, tak jak mamy na przykład w M W Z, w trybie zombie w Modern Warfare trzy i będziemy musieli wyeliminować całe gniazdo, czyli te cysty, co tam były, ale z tego co widzę, tutaj też macie zdjęcie, tam w tle jest cysta, więc myślę, że to będzie polegało na właśnie zniszczeniu tej cysty. Będzie nowe wydarzenie publiczne, ograniczone niestety czasowo, ale też będzie na start sezonu, więc to też spoko. Będzie polegało ono na tym, że każdemu pokaże się na mapie cel, na przykład, nie wiem, złup skrzynię albo zabij tam jak najwięcej wrogów. Ogólnie coś takiego jak mamy w G T A pięć na przykład na online. Jak jest ponad cztery osoby, to wtedy pojawiają się takie public eventy, w którym jest na przykład przeleć odwróconym samolotem jak najdalej, nie? Czy tam, czy tam najdłużej. I to liczy tam metry czy sekundy. I to będzie tutaj podobnie, że na przykład zadaj najwięcej obrażeń graczom, zabij najwięcej wrogów, czy otwórz najwięcej skrzynek. I za to możemy otrzymać jakieś tam P D, pieniądze w trakcie meczu, czy jakieś tam pewnie chyba nawet skiny, czy no nie, nie wiem, nie, nie rozpisali się tutaj za bardzo, więc wam nie powiem. I dostajemy też ulepszenia zombie, czyli to też jest, będzie ograniczone czasowo i też będzie na start sezonu. Będzie polegał ten event, czy bardziej to ulepszenie na tym, że z konkretnych skrzynek lub z zlikwidowaniu konkretnego operatora, czyli na przykład wydaje mi się, że zombie lub po prostu gracza, który posiada już tą, to ulepszenie, będziemy mogli dropnąć właśnie takie ulepszenie, które na przykład daje nam, dostajemy maksymalną amunicję, no to jakby wypełnia nam po prostu cały magazynek i nie musimy przeładowywać i też dostajemy w zapasie amunicję. Na przykład z Dark Hour tutaj też podali, że przez sześćdziesiąt sekund zwiększa prędkość ruchu o około dziesięć procent i do tego mamy nieskończony sprint taktyczny, ale tylko przez te sześćdziesiąt sekund. Wyłącza obrażenia od upadku i przeładowanie podczas sprintu. Tego nie rozumiem akurat, bo przeładowanie podczas sprintu możemy robić cały czas. To tego akurat nie rozumiem. Może tu chodzi o coś jakby, nie wiem, bardziej złożonego. No i to, co mówiłem, co widać podczas traileru, czyli mosty, to też będzie od dnia premiery sezonu. No i z tego, co widzę, będzie też nowy skin z The Walking Deada dzień premiery, ale chyba tylko jeden. I tutaj widzicie go aktualnie. To jest ta pani z kataną. Sorry, przeżyłem tylko chyba cztery czy pięć odcinków, więc jej za bardzo nie znam. Możecie dać znać w komentarzu, kto to, bo skoro ona pojawia się w grze, to na pewno jest ważną postacią. Oprócz skina dostaniemy też nowy tracker, czyli tak jak mamy tam liczbę graczy, liczbę składów, ile mamy fragów, kto nas ogląda i tak dalej, to też pokaże nam streak, czyli no jak zabijemy dwa składy, no to pokaże nam, że wyeliminowaliśmy dwa składy. No i tak to będzie się podążać i podążać i podążać. Chce się dodawać i dodawać i dodawać. Będzie nowy killstreak, Bunker Buster, czyli on będzie działał z tego, co oni tutaj opisują, no, w takim zasadzie, że mają wykurzyć kamperów, ten killstreak, więc myślę, że to może być O P. Będzie nowe Ulepszenie polowe, które w zasadzie działa w ten sam sposób co w Warzone jeden, czyli możemy go wrzucić w gazie i ten gaz wtedy nas nie bije, bo mamy taką swoją własną strefę na chwilę. No i będzie mobilny punkt zainteresowania, tłumacząc to na polski, i będzie to taki no zwykły po prostu, nie wiem jak to określić, statek, ponton. No na Fortune Skip będziemy mogli to znaleźć, bo w Warzone jeden nie było czegoś takiego na tej mapie, więc to myślę, że też spoko. I przechodzimy do całkowitej wisienki na torcie, czyli Warzone Ranked na odnowie. I tutaj macie skina za złoto i za szkarłat i w tle wydaje mi się, że to jest z, za opal. Na pewno to jest za opal, bo to jest fioletowy. No i z tego co widzę, to S R działa tak samo jak w poprzednim, w poprzednich rankedach, czyli za zabójstwo, za asystę i za pozostałe drużyny, które są w grze, czyli tam dopiero od top dziesięć dostajemy S R, czyli w tym wypadku jest to piętnaście. No i nagrody prezentują się następująco, myślę, że trochę słabe. Skiny, skiny do postaci są najważniejsze, tak? Bo ten emblemat, wizytówka, no to troszkę, no nie ukrywajmy, wygląda jak gówno, ale spoko moim zdaniem, bo zawsze coś, co nie? W sensie, no to zaraz ktoś mnie zdisuje, że jak dodadzą gówno, to będę się cieszył. No tak, bo będę się cieszył, że rozwijają mi grę. Ale no to też trzeba powiedzieć, że faktycznie to wygląda jak syf, ale no, patrząc na to, co oni mogą zrobić, to, to, to tak, to faktycznie jest to syf, bo potrafią robić ładne skiny, ładne emblematy, ładne wizytówki, ale no dostajemy to, co dostaliśmy. Mam nadzieję, że w drugim sezonie dostaniemy coś ładniejszego. No i też dostajemy, tak jak w M W trzy na rankedach i tak jak w tamtych rankedach na Almazra, za rangę piątą, dziesiątą, piętnastą i tak co pięć dostajemy jakieś tam rzeczy. Z tego co widzę, to tutaj za dopiero pięćdziesiąty level mamy, czy tam pięćdziesiątą rangę mamy dopiero gwarantowany skin, gwarantowane cztery skiny do operatorów, czyli tak jak te skiny za złoto i tak dalej, tylko że po prostu białe, znaczy zamiast napisu na przykład Ranked Play na złoto, jak mamy złoto, to tam jest po prostu białe logo i takie po prostu jakby weterana. Tutaj macie na przykład pokazane z, tutaj macie na przykład pokazane właśnie jak to wygląda na M W trzy na multiplayerze ten weteran. No i dochodzą do tego nowe bronie, czyli karabin szturmowy, będzie on w sektorze B siedem na start sezonu i nazywa się B P pięćdziesiąt. Do tego kolejny, tym razem P M RAM dziewięć, on też będzie na starcie sezonu i będzie w sektorze B sześć. Nowy Battle Rifle S O A Subwerter. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, przepraszam jeśli nie. On będzie za wyzwania tygodniowe i będzie niestety w trakcie sezonu, a nie na start, także to mnie boli. I będzie też jakiś taki mieczek, aktualnie widzicie ten mieczek na ekranie i on będzie też w trakcie sezonu. Nazywa się Soul Render, nie wiadomo za co będzie, bo jest pokazane Redacted, gdzie przy tamtym było pokazane Weekly Challenge, także troszkę lipa.
Pewnie będzie za wykonanie wszystkich tam tych czterech wyzwań, czy tam pięciu, co mamy aktualnie w sektorze A dwadzieścia jeden, z tego co pamiętam. I nowe y, aftermarket y, części też będą na starcie sezonu, jak i w środku sezonu. Będzie do Holgera dwadzieścia sześć, do Longbowa, do Holgera pięć pięć sześć, będzie do kilku innych broni, do Haymakera, do Basa B i będzie też będzie jakiś celownik też do kilku broni, więc myślę, że spoko. Tak wygląda karnet Black Cell i tak wygląda jego rozłożenie. Tutaj macie operatora Ricka Grimesa, czyli tego z The Walking Deada. I przechodzimy tutaj do multiplayera. Mamy nową mapę na start sześć na sześć, drugą mapę sześć na sześć też na start, trzecią mapę sześć na sześć też na start i kolejną mapę, tym razem już w środku sezonu, też sześć na sześć, czyli będziemy mieć cztery nowe mapy w tym sezonie, więc myślę, że jak najbardziej fajnie. Das House akurat to, co będzie w środku sezonu, jest mapą z Vanguarda, tylko zremasterowaną pod wygląd M W trzy i można powiedzieć, że graficznie, chociaż nie wiem, czy jest to dobrze, dobre powiedzenie, bo w, moim zdaniem Vanguard wygląda nieco lepiej, no ale to moja opinia się nie liczy. No i reskin mapy Terminal na bardziej taki przypominający The Walking Deada, czyli jakieś tam wirusy i tak dalej. Tak samo Skid Row będzie Skid Rowem i też będzie taka jak z, na przykład z The Last of Us y, jedynki i dwójki, czyli takie zalesione strasznie y, miejscówki. Do tego mamy nowy tryb Team Gun Game, to może być ciekawe akurat. Nowy tryb tylko snajperki. No nie powiedziałbym, że to jest nowy tryb, ale no okej. Hardpoint, czyli to też ze współpracy z The Walking Deadem, też niestety limitowany czas. Tak prezentuje się screen z Hardpointa. Nowy tryb Juggermosh, czyli z trzeciej osoby, z tego co mi się wydaje. Po prostu każdy gra Juggermoshem i gramy dodatkowo z trzeciej osoby, więc myślę, że spoko. Nowy game mode Bounty. Będzie to polegało na tym, że jedna osoba jest Bounty z naszego teamu. Jeśli ktoś zabije nasze Bounty, no to przeciwnik dostaje więcej punktów za wyeliminowanie takiego Bounty niż za zwykłego gracza. No i rankedy w multiplayerze M W trzy. Tak się prezentują skiny do broni za rangę i tym razem zwiększyli z pięćdziesięciu do stu weapon camo, czyli tak jak myślałem, że zrobią. Jak było mało czasu, to dali pięćdziesiąt, teraz będzie sto, więc będzie trzeba grać i grać i grać i grać. Ale dla mnie to spoko, bo lubię akurat rankedy. Kto wie, ten wie, o czym mówię. Dostajemy do tego nową kamizelkę, która będzie działała w taki sposób, że nie słychać naszych kroków. Dostajemy e, resupply'a shurikenów i noży do rzucania co dwadzieścia pięć sekund, dodatkowe shurikeny i właśnie noże do rzucania. I ta kamizelka będzie nam dawała trzy equipment sloty, czyli no tak jak było wcześniej, czyli taktyczny, ofensywny i ulepszenie Tak samo gear sloty, czyli dalej będą trzy, czyli rękawiczki, buty i e, wyposażenie. Przechodzimy do zombie. Tutaj przez zombie przelecę krótko. Ja uwielbiam zombie, ale wiem, że społeczność zombie jest w miarę mała, więc jeśli ktoś by chciał, to ja chętnie mu się rozpiszę na Discordzie, więc polecam link w opisie. A tutaj przejdę tak szybko, żeby po prostu nie zamulać. I będzie tak: kontynuowanie fabuły zombie, nowy jakiś rift, e, nowe wyzwania i schematy i nowy Warlord Keres i całe nowości do zombie będą w środku sezonu, więc niestety trochę lipa dla społeczności nieumarłych, umarłych, nie wiem w końcu. I tak prezentuje się ten Warlord, więc myślę, że wygląda w miarę ok. Fajnie jakby to była skórka do postaci, jeśli jest, to bardzo fajnie, przygarnę. No i to byłoby na tyle w tym filmie. Dzięki generalnie za oglądanie. Jeśli się podobało, no to łapka w górę, wbij na Twitcha, daj obserwację, zostaw suba. Nie wiem, no żartuję, oczywiście nie musicie dawać, ale jeśli chcecie, żeby content was nie ominął i chcecie podać ten film dalej, no to zostawcie łapkę i subskrypcję na kanale. Przypominam, że streamy codziennie na Twitchu od osiemnastej dwudziestej do dwudziestej drugiej na Twitchu, chyba że będę miał mental, bo nie, czasami mogę mieć mental po tej grze, tak jak każdy, no to nie będzie tych streamów. Będę raczej o tym pisał na Discordzie, więc tak jak mówiłem, link w opisie. A my się widzimy w następnym filmie czy na streamie. Siema.